Czasem możesz mieć zły dzień, tydzień albo miesiąc, jednakże pamiętaj, że w dalszym ciągu możesz mieć dobre życie. To, że na przykład zdarza się gorszy okres, totalnie nic się nie dzieje, bo wszyscy dosłownie nagle możemy poczuć się źle, nagle może nam się potknąć noga, nieważne w jakim miejscu byliśmy, jednakże no wszyscy musimy kontynuować, nigdy się nie poddawać i naprawdę masz ogromny potencjał, tylko po prostu musisz każdego dnia próbować się rozwijać i pamiętaj, aby zaczynać powoli, czyli na przykład pisać, czytać i na przykład coś sobie tworzyć i rób to na spokojnie, nie musisz, wiadomo, nagle operować jakimś systemem A I i na przykład być dyrektorem w jakiejś firmie, bo możesz mieć takie ambicje albo wyobrażać sobie, że na przykład masz czterdzieści koła ludzi pod sceną, jesteś raperem sławnym. Nie musisz, a nawet nie powinieneś tak robić, ponieważ możesz bardzo szybko się jakby przejechać i po prostu przestać robić cokolwiek, więc zamiast tak jakby marzyć, celować bardzo wysoko w swoich myślach, zamiast tego po prostu staraj się działać i każdego dnia myśl, jak się ulepszyć o ten jeden procent i pamiętaj, aby właśnie dbać o siebie, o swoje zdrowie, również o rodzinę, ponieważ rodzinę ma się tylko jedną i również dbaj o swoje bliższe osoby, ponieważ nigdy nie wiadomo, jak wiele czasu będzie nam dane jeszcze z nimi spędzić, więc po prostu zawsze interesuj się o nich, dbaj o nich i głównie staraj się być zawsze pozytywny i zarażać tą pozytywnością i uwierz mi, że robiąc te wszystkie czynności, ten lepszy okres nadejdzie, nie wiadomo kiedy, jednakże każdego dnia szukaj, jak się ulepszyć i jak ulepszyć kogoś wokół ciebie. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.